Wyłączanie, raz, wyłączanie mikrofonów, reasumpcja, anulowanie, to wszystko po prostu było łamaniem regulaminu. Nie może być tak, że dzisiaj pani marszałek, która faktycznie jest symbolem tej minionej kadencji, że będzie w prezydium Sejmu i z uwagi na to nie otrzymała tej większości i nie została, nie dostała poparcia na to stanowisko.
Wobec trudności technicznych systemu reasumpcja głosowania. Proszę jeszcze raz. Już, głosujemy. Nie?
Chciałem w kwestii formalnej zaproponować przerwę piętnaście minut i żeby nie było jak w P K W, że będziemy nie wiedzieli, gdzie głosujemy, tylko technicy, żeby to zrobili.
Głosujemy. System już wyświetla. Panie pośle, nie udzieliłem.
Najpierw się mówi, że za długo jest przedstawione zasługi
Proszę pozwolić nam głosować.